Zacznijmy dzisiaj po raz kolejny od proroka Izajasza, który w pierwszym czytaniu wśród zapowiedzi czasów mesjańskich mówi, że ślepi będą widzieć, głusi słyszeć, smutni będą się cieszyć, a ubodzy obfitować wielością Bożych darów. Te obrazy zapowiadają szczęście czasów mesjańskich, czasów końca, całkowitą przemianę człowieka i świata. Można czytać Ewangelię, odkrywając właśnie, że zapowiedzi mesjańskie spełniają się w osobie Jezusa Chrystusa, który idąc i głosząc Ewangelię, przywracał wzrok niewidomym, słuch głuchym, który wskrzeszał umarłych, który uwalniał od zła, odpuszczał grzechy. Czyny Zbawiciela nie były tylko spektakularnymi wydarzeniami czynionymi na pokaz. Objawiały, że wraz z Nim Bóg realnie działa pośród swojego ludu, że jest z Nim, że przybliżyło się Królestwo Boże. Także czytany fragment Ewangelii dzisiaj ukazuje konkretny przykład Bożego działania Jezusa. Słyszymy wpierw prośbę, którą niewidomi kierują do Zbawiciela. Ulituj się nad nami, Synu Dawida. Ta ich prośba jest wyrazem wiary. Wierzą w to, że Jezus może uleczyć ich chorobę. Zbawiciel, upewniwszy się co do ich wewnętrznego przekonania, nie mógł pozostawić ich wiary bez odpowiedzi. Dotykając ich oczu, przywrócił im wzrok, mówiąc: według wiary waszej niech się wam stanie. Pan pyta niewidomych: wierzycie, że mogę to uczynić? To pytanie o wiarę pada dlatego, że właśnie wiara, ta przestrzeń otwiera człowieka na przyjęcie Bożego działania. Pozwala mu wejść w przestrzeń obecności Boga, która przemienia, która czyni cuda. Wejść i jej doświadczyć. Odpowiedź niewidomych z Ewangelii jest zdecydowana. Pokazuje, że wierzą, że Jezus może ich uzdrowić i dlatego Jego łaska przemienia ich i przemienia ich życie.
Możemy odnieść to pytanie o wiarę do naszej sytuacji. Z pewnością wielu z nas boryka się z różnymi dolegliwościami i chorobami ciała. Czy mamy odwagę przedstawić je Jezusowi, naszemu Panu? Z jaką dolegliwością nie radzimy sobie od dłuższego czasu? Czy z ufnością, z wiarą rozmawiamy o niej ze Zbawicielem? Z jakim przekonaniem, z jaką wiarą przedstawiamy Mu tę sprawę? Czy jest w nas ta wiara, że Jezus może nam pomóc? Warto też pamiętać, że najgłębszym uzdrowieniem, jakiego Jezus pragnie dokonać w człowieku, jest uzdrowienie duchowe, uwolnienie z grzechu, który zadaje sercu najcięższe rany. Fizyczne cuda, które czynił Jezus, były znakami jeszcze większego cudu, który dokonywał się w sercu człowieka. Ileż razy, uwalniając od zła, Jezus mówił: idź, nie grzesz więcej. Niech refleksja nad tymi pytaniami pozwala nam ten pierwszy piątek otworzyć się na łaskę Zbawiciela i umocnić w nas przekonanie, że On nie tylko może, ale rzeczywiście przychodzi nam z pomocą, bo Jego obecność, Jego działanie wśród nas wierzących są stałe i pewne. Z ufnością zatem prośmy Pana, aby dotknął tych miejsc, tych przestrzeni naszego życia, w których za mało ufamy, w których odczuwamy obawę, by je Jezusowi powierzyć. Jeżeli w naszej rozmowie z Panem usłyszymy to pytanie, czy wierzysz, że mogę to dla Ciebie uczynić? Odpowiedzmy śmiało, odpowiedzmy z wewnętrznym przekonaniem: tak, Panie, wierzę. Niech ta odpowiedź stanie się nie tylko słowem, ale postawą naszego serca. Serca, które pozwala Jezusowi uzdrawiać to, co w nas jeszcze czeka na Jego światło i na dotknięcie Jego miłosierdzia.